Siemano, pokażę, pokażę jak się zdemontuje boczek tapicerki w Peugeocie sześćset siedem. Zaczynamy od zdjęcia osłonki. U mnie akurat są wyłamane klipsy, także nie trzyma. Po czym mamy torksy. Zaraz, chwila. Biorę odpowiednie narzędzie. Aha. Dobra, jestem. Odkręcamy sobie. Zaraz. Tak zrobimy. Dobra, mam wykręcone. Zdejmuję osłonkę. Odkładam sobie. Mam kolejne dwa torksy. Jeden tu i drugi na górze. Także odkręcamy. No i kończę odkręcać. Dobra. Dobra, mamy wykręcone, nie? Następnie zdejmujemy osłonkę, bądź całą tą powierzchnię. U mnie wychodzi razem z podstawką. Trzeba delikatnie, żeby aż tak za dużo nie, nic nie połamać. Dobra, zaraz tutaj może namierzę. Aha. No. Powolutku, powolutku, żeby... O, jest. O, widzicie? Klameczka zostaje. Osłonka. Przeważnie pierwsza schodzi drewniana, ale u mnie całość wychodzi. Już było grzebane, także nie ma problemu. Odpinam kostkę.
Ok, mamy odpiętą. Następnie zaczyn- ja zaczynam od tej strony. Powolutku podważam. I jak słyszeliście, nie wszystkie mam spinki dobre, także drzwiczki już są poluzowane na dole. Po prostu trzeba je podgiąć. I teraz delikatnie od góry do siebie. Delikatnie, delikatnie, ok. O, kostka. Dobra. Jeszcze zostaje nam na dole. Także nie ciągnijcie na siłę, bo musimy jeszcze podpiąć żaróweczkę. Co? Idzie bardzo sprytnie i fajnie. Odstawiamy. Mamy osłonkę. Ja już oczywiście tu się grzebałem, bo jak kupiłem swojego puga, nie wszystko było na cacy. Trzeba było trochę pokombinować. Więc odklejamy taśmę. Ok, na dole. Dobra. Jeszcze tu nam trzyma. Dobra, trzeba zdjąć osłonkę. U mnie też już oczywiście porwana jest, ale cały czas działa tak jak trzeba. No i dobra, mamy drzwi. Mamy drzwi, tak to wygląda. Tu mamy szynę, prowadnicę tak zwaną. Tu mamy silniczek. I tu, tutaj zaczepiona szyna też jest. Tutaj też mamy śrubę od szyny. I mamy jeszcze tam. Zaraz nie mam latarki przy sobie, na rowerze mam. Zaraz wam coś pokażę. Aha, i nie zapomnieć, ale to później zobaczymy. Dobra. I to tak wygląda wszystko, nie? Chwila. Idę po latarkę. Dobra.
Szyba, szyba powinna być podniesiona na maksa, żeby nam się pojawiły w okienkach. Zaraz zobaczę, może da, uda się wychwycić. W okienkach powinny być śruby torksowe. Powinniście je widzieć. I one, żeby wyjąć szybę, bądź żeby ją poluzować, musicie je odkręcić. Ja muszę też odkręcić, bo mi szyba opada. Tyle, że wszystko oczywiście po kolei. Chwila. Dobra. Jest dobrze u mnie. Dokręcone było luźne. No i w, w takim bądź razie wcześniej wymieniałem cały osprzęt, czyli linki. Jak widać, wszystko jest ok u mnie. Gorzej było z zamontowaniem. Tak to wygląda. Można sprawdzić, czy linki nie są przypadkiem poplątane w razie jakiejś awarii czy czegoś szyby. To jest bardzo ważne. Ślizgi. Ślizgi oczywiście też możemy sprawdzić. Zaraz wam pokażę jak. Tylko muszę... O, muszę podłączyć opuszczanie szyb.
Zatrzymali w Turowie pod Częstochową pijanego kierowcę. Jak się okazało, miał w organizmie półtora promila alkoholu. Nie miał też prawa jazdy.
Ok.
Jazda po pijanemu.
Jest, jest.
Duży sukces przetarg na odbiór Sąd rozpatrujący odwołanie zdecydował, że firmy zagranicznej komunalne M P O nie wygrało konkursu, zaniżając cenę.
Opuszczam szybkę. Widzicie? Calutki. Drugi. Widać jedna strona cała.
Sąd chce też poznać wyciąg z konta bankowego M P O.
O tak.
A sądu wrócił właśnie reporter R M F F M
Z drugiej strony niestety nie pokażę wam. Nie dojdę aparatem. Ale opuszczę na maksa. I widać. Ja oczywiście smarowałem także, żeby było wszystko ok. No i tak to wygląda. Cały demontaż. No oczywiście, ja jak wyjmowałem, wymieniałem linki, musiałem wyjąć szybę wcześniej, żadnymi niczym nie zabezpieczałem, wyjąłem przez górę, robiąc delikatny przekos. Także powodzenia i ostrożnie, ja biorę się za składanie. Co miałem zrobić, zrobiłem. Na razie.